Siemanko, z tej strony Martos, witam na kolejnym filmie. A film z testu karty graficznej kupionej po taniości, po taniości G T X pięćset pięćdziesiąt Ti, jeden giga, sto dziewięćdziesiąt dwa bity za trzydzieści złotych kupiona. Tak się prezentuje karta. Yy, Dobra, trochę danych ze strony TechPower. Zalecana rozdzielczość tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem, wydajność no, coś podobnego jak Radeon Vega osiem. Zobaczcie, no i jak G T X sześćset pięćdziesiąt, ale cenowo wychodzi dużo taniej. Co tutaj mamy? No, tak jak mówiłem, sto dziewięćdziesiąt dwa bity, szyna G D D R pięć, jeden giga, Direct jedenaście, zalecany zasilacz trzysta watów, pobór sto szesnaście, ale to pewnie jak bez obciążenia. P C I Express dwa zero. Dobra. Trzeba wymontować kartę najpierw, tą poprzednią z poprzedniego testu. Zaraz się to ogarnie. No i dobra, elegancko. Dobra, podpinamy. Nie, też nie mówiłem, też jest oczywiście jest dodatkowe zasilanie. E, teraz nagrywam filmiki właśnie, że głos dodaję potem, także testuję mikrofon. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Wtyczka dodatkowego zasilania. Odpalamy kompa. H D M I podłączone, muszę przełączyć na monitorze. Sygnał jest, ładowanie systemu.
Jak widać, działa. Puścimy sobie renderowanie. Temperatura sześćdziesiąt dwa stopnie. W sumie karta jest dość, trochę dość głośna, jak wchodzi na obroty przy wyższych temperaturach. Wentylator też przyspiesza wtedy. Pewnie przydałoby się ją wyczyścić. Widać, już jest sześćdziesiąt osiem stopni. No i karta, tak jak mówiłem wcześniej, się dość mocno nagrzewa, ale to, to tak musi być. To nie wiem, ile tam może mieć taka karta te-, maksymalnej temperatury. No, ale jak widać, wentylator czterdzieści procent, siedemdziesiąt pięć stopni. Zobaczymy jeszcze chwilę, do ile tam dobije temperatura. Z dwa tysiące obrotów wentylator ma. Dobra, teraz, yy, będziemy odpalać teścik, yy, Cinebencha. Zobaczymy, ile tutaj nam wyjdzie punkcików. No i czekamy. Bo jestem ciekawy, ile, czy będzie tyle samo klatek, co w G T X sześćset pięćdziesiąt. Jeżeli tam jest praktycznie ta sama wydajność. No wiadomo, że ta karta jest starsza, bo tam jest technologia wykonania czterdzieści nanometrów, a G T X sześćset pięćdziesiąt już ma dwadzieścia osiem, z tego jak dobrze pamiętam. Ale jak widzimy, klatki są tam powyżej sześćdziesiąt, także daje radę. Dobra, zaraz zobaczymy wyniki. sześćdziesiąt dwa przecinek siedem. Hmm, wyniku tutaj nie mam. Nie, jest G T X sześćset pięćdziesiąt. Tu nawet miał, nawet miał mniej troszkę.
Nie wiem, czy to przez to, że szyna jest sto dziewięćdziesiąt dwa bity. Dobra, teraz Dota dwójeczka.
To battle.
E, ustawienia e, te były naj, najwyższa wydajność, znaczy najwyższa jakość. Czyli ustawienia na maksa.
Arrow fly.
Zobaczcie. E, klatki i tak chyba są zablokowane do stu dwudziestu, ale grywalność jest...
My sentiments as well.
Gra chodzi bardzo fajnie.
I'm under attack.
Dobra, teraz C S. Rozdzielczość tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Najniższe ustawienia. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt ponad było klatek, sześćdziesiąt cztery. No jak widać jest powyżej sześćdziesiąt F P S jest. Grywalność jest niezła. No, teraz było poniżej sześćdziesiąt, pięćdziesiąt parę. Czyli delikatne spadki są, dobija do stu nawet. Dobra, teraz W O T. Rozdzielczość max tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt, jakość wysoka. No i dobra, tutaj mamy tak. No jest powyżej czterdzieści. No nawet spada. Zobaczymy jak. No tutaj już było. Ale poniżej trzydziestu nie, raczej nie powinno spaść. Tutaj mamy temperaturę. No grafa idzie na maksa. osiemdziesiąt trzy stopnie. No jest tak, było nawet trzydzieści jeden, to tak. Wydaje mi się, że lepiej ta karta, sprawdzimy ją na, na, na średnich ustawieniach, bo tak na wysokie to tak trochę nie bardzo przy takich klatkach. Sprawdzimy na średniej jakości grafiki. Powinno być lepiej.
No i dobra, od razu widać poprawę. Ponad siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Myślę, że teraz tak po, około sześćdziesięciu powinno być. No tutaj nawet przy celowaniu były spadki. Dobrze, także to by było w dzisiejszym odcinku na tyle i do następnego razu. Widzimy się na następnych testach. Narka, cześć, trzymajcie się.